Witajcie na kanale Boocars. Ja nazywam się Piotr i jesteśmy dzisiaj w dość nieoczywistym miejscu. Za mną stoi parę koni. Gości nas dzisiaj stajnia Wołczkowo, a my poszukujemy najszybszego rumaka. Zapraszam.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga, he gon' pick a side. Hood ties from hood lines, now niggas doing dope lines. I'm running to the cops, that's a bitch, nigga exercise. Don't run into the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato. Niggas get chipped like Staccato, send a wave through the hood, now it's sounding like vibrato. Why you eat bread with avocado? We be trying to die.
Siemanko.
Cześć. Jest z nami Daniel. Daniel jest właścicielem tego czerwonego rumaka. Jak widzieliście, od zawsze jeździł konno. Zawsze chciał mieć swojego Mustanga w stajni. No i się dorobił w końcu. Dlaczego Mustang?
Mustang dlatego, ponieważ chciałem zawsze mieć V8 i teraz wszystkie auta niestety są dwulitrowe, z turbo albo z podwójnym turbo, ale jednak jednostek V8 już brakuje, to już jest wymarty w tej chwili gatunek. Jest to silnik wolnossący, ja nie lubię żadnych turbin, lubię ten dźwięk, po prostu ten samochód to jest dźwięk, od lat taki sam, niezmienny i po prostu uważam, że żaden samochód bez V8 nie ma takiego podjazdu jak właśnie ten samochód.
No to, co mówi, to ciężko się nie zgodzić. Downsizing po prostu jest tutaj bolączką naszych czasów. No ja rozumiem, jednak trzeba dbać o środowisko i w ogóle, ale zabijanie pasji i ducha motoryzacji i wstawianie dwulitrowego silnika R4 do C-klasy to jest dla mnie trochę poniżające. No tu jest bestia. Dźwięk tego samochodu, zaraz wam nagramy, jest po prostu bajeczny. Kurde, auto naprawdę robi wrażenie. Wloty powietrza, znaczek po prostu bajka, okolica jest stosowna do tego znaczku. Wielkie felgi, 19 cali, Michelin Pilot Sport opony, 5 litrów V8, wersja GT, dobrze mówię?
Oczywiście.
Wersja GT, dokładki, wszystko jest. Asystent martwego pola, keyless go, lotka, żebyśmy mogli na drag race'ie nabierać dobrej prędkości. Super spoiler, no i ten wielki, masywny tył. Auto ogólnie jest ogromne. Naprawdę robi wrażenie. 4 rury wydechowe, dyfuzor, bajka.
W pakiecie mamy tak, kolor Red Race, wersja GT, cztery końcówki wydechu, aktywny wydech, co jest ważne, bo na przykład jeśli mamy długą trasę do przejechania, to męczy troszeczkę ten wydech, więc możemy sobie zrobić na przykład na cichy i wtedy elegancko możemy sobie jechać, rozmawiać z pasażerem bez żadnych problemów. Jest tutaj wersja Premium 2, która ma bezkluczykowe otwieranie auta.
Może otwórzmy, zajrzymy, co tutaj jest.
Proszę bardzo. Fotele w prądzie, skórzane, wentylowane. Mamy tutaj 10-biegową skrzynię biegów. Co tam jeszcze można o tym aucie powiedzieć? No generalnie tak, lotka jest dołożona.
Dawaj, pokaż, co jest pod maską.
Okay.
Jest bestia.
Brakuje tutaj
Koni w okolicy jest kilka. A ile tutaj mamy?
450.
450. Na koniach już pojeździliśmy. Teraz czas na jazdę testową Mustangiem. Zaraz zobaczymy. Dasz się przejechać? Na pewno dasz.
Oczywiście.
Dasz się przejechać, pojeździmy. Operator też na pewno pojeździ, bo musi dać swoje parę groszy dorzucić na koniec filmu odnośnie samochodu. My zmieniamy lokalizację. Tutaj coraz głośniej się robi, konie jeżdżą, nie będziemy ich płoszyć. Wydech trzeba odpalać oczywiście na najbardziej spokojnym, bo to nie jeden traktor <laughs> ciszej chodzi niż ta maszyna.
<laughs> Zapraszamy na przejażdżkę.
Chodźcie, jedziemy. No. Pierwsza jazda w moim życiu Mustangiem. Powiem wam, drugi Ford pod moją nogą, to jestem w szoku. Słyszałem różne opinie na temat tych samochodów, że to twarde, sztywne, to nie jedzie, nie skręca, tylko do przodu. O Jezus, ile zabawy. Szczerze powiem, nie wiem, czy mi się bardziej to nie podoba niż ostatnio to BMW. Dźwięk tego samochodu <laughs> to jest po prostu bajka. Teraz mamy... Nie, mamy ten wydech sportowy włączony, także może wam trochę zakłócać tutaj audio tego nagrania. Ale naprawdę, Daniel, wybrałeś sobie świetny samochód. Wnętrze jest super. Wszystko działa. Nagłośnienie fajne. No i co, no naprawdę auto robi wrażenie. Robi wrażenie i w środku, i na zewnątrz. Czy patrzymy z zewnątrz na ten samochód, ludzie się odwracają, a my tutaj po prostu mamy naprawdę dobrze wykonany samochód. 5 litrów V8 nie zawodzi, dźwięk, moc, przyspieszenie tego auta. Raz go depnąłem trochę mocniej, no to wbija fotel, te 450 koni naprawdę czuć.
O, a tutaj jest właśnie najlepszy kumpel. <laughs>
O, ale żabeczka elegancka, zielona.
Brat.
Dokładnie, tak. Lecimy, odkąd mam, w sumie on mnie namówił na tego Mustanga i odkąd mam tego Mustanga, jeździmy razem co czwartek na zloty. Mamy taką grupę w Szczecinie, szczecińskie Amkary.
A
Na otwarcie sezonu było tam około 160 aut. No jest to niebagatelna ilość. Uważam, że to jest naprawdę super społeczność. Spotykamy się co czwartek, jeździmy sobie po mieście, rozmawiamy, lecimy na jakąś szamkę. Powiem wam szczerze, naprawdę różne charytatywne akcje są też organizowane przez naszą grupę. Także powiem wam, że naprawdę to nie jest tylko auto, ale też po prostu dokładnie styl życia.
Styl życia.
kiedy macie najbliższy zlot?
W czwartki o 19.
Ty, no to dzisiaj.
No, dokładnie.
Pojedziemy?
Oczywiście.
Zabierzesz nas?
Oczywiście, że tak.
No to drodzy widzowie, Już wiemy, co będzie stanowiło główną część tego odcinka.
No to lecimy.
Jedziemy zobaczyć amerykańskie fury. Daniel nas zabrał właśnie na zlot Amcarów.
Weź ogarnij to.
I mamy tutaj dosłownie 80 zajebistych samochodów. Naprawdę same kozackie fury, jest głośno, jest mruk, same V8, 30 milionów na parkingu.
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating war to that nigga, he gon' pick a side. Hood ties from hood lines, now niggas doing dope lines. I'm running to the cops, that's a bitch nigga exercise. Don't run into the cops, that's the motto. I don't see it coming to an end like Legato. Niggas get chipped like staccato, send a wave through the hood, now it's sounding like vibrato.
Jesteśmy tu z Clemensem. Clemens ma najlepszą furę chyba na całym tym show. Po prostu kompletna bestia. Zaraz usłyszycie dźwięk. Jest naprawdę coś pięknego. Clemens, can you tell me how many horsepower do you have in this car?
Yeah, I have in this car around 400, 520 horsepower.
520.
Yeah.
And can you rev for us?
Why not? Why not?
Okay, so let's go. Pokażemy wam teraz, jak to brzmi. Oh my God, oh my God, Clemens, I'm sure it's road legal. Really nice, really nice car.
No problem.
Really nice. Thank you very much.
Thank you very much.
520 koni, proszę Państwa. Czysta moc. Na jałowym biegu brzmi pięknie. Have you ever been stopped by the police in Poland or in Germany?
Yeah, in Poland many times.
And what did you do that they let you go?
I'm German. <laughs> Yeah, really.
<laughs> Yeah, the ticket, 20 euros.
No, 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 no.
Here you go. No?
First ticket what I ever get in Poland was 300 zloty because I didn't stop at stop sign.
Okay, but not for the loud sound.
For nothing, nothing.
Ah, yeah.
I was driving fast and they hear me and they say, yeah, it doesn't matter. Next time not so loud.
Okay.
So,
Pozdrawiamy polską policję. Samochód jest na tyle cichy, że może jeździć po polskich drogach, a my idziemy dalej. Radku, Titan jest przepiękny.
Dzięki.
Piękny, piękny Mustang. Powiedz mi, ile tu masz koni?
Wiesz co, nie hamowałem go, ale tak ponad 500 prawdopodobnie jest, nie?
Ponad 500.
480 to mi mówili, jak było bez żadnego tam no, filtra powietrza zmodyfikowanego.
Dobra, to teraz może jakie modyfikacje tu masz zrobione?
Modyfikacje. Cały wydech jest wymieniony na Corsa Extreme od kolektorów wydechowych. Do tego jest filtr powietrza, no i program.
I program. Przygazowałbyś go trochę dla nas?
<laughs> Mogę wam przygazować.
Co to jest za wykończenie?
Kierownica jest karbonowa, no i w sumie alcantara, słupki w alkantarze, bo ten plastik to wiadomo jak w Mustangach wygląda i jak brzmi.
Ale
A tu jest okleina, taka fajna folia. Mam brachola w Stanach, to też mi fajną taką folijkę wysłał.
czuję tutaj, jak w środku pachnie, to pachnie lepiej niż w nowym samochodzie. Nie jedno nowe auto odbierałem, to tu pachnie lepiej jak z auta z salonu.
No jak mówią, jak dbasz, tak masz, nie?
Dziękuję bardzo za wywiad.
Był dowód zabrany?
Nie, byłby, jeżeli by jechali. Zawsze jak policja jedzie, to jadę na luzie, nie?
Dziękujemy pięknie.
Trzymajcie się.
Dzięki, dzięki. Nie spodziewałem się takiego dnia dzisiaj. Jedziemy dalej, zmieniamy miejscówkę na Wały Chrobrego. Ponownie, jak w poprzednim filmie. Dzięki jeszcze raz, Daniel, że nas tu zabrałeś. Naprawdę super samochody.
Dzięki również.
Mustang niedługo wjeżdża już na Boocars. Możecie go wynająć, jak coś piszcie. Kontaktujcie się z Danielem. Auto w naprawdę fajne, w naprawdę dobrej cenie. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Samochody amerykańskie naprawdę robią wrażenie. Jeśli chcecie wynająć taki samochód, zapraszam na boocars.com.pl. A jeżeli po prostu lubicie motoryzację, to subskrybujcie ten kanał. Będziemy na kolejnych zlotach, kolejne zajebiste fury. Naprawdę będzie grubo. Do zobaczenia.